Lexy już nie zajmuje się promowaniem wydarzeń Federacji Clout M M A, której twarzą była jeszcze do niedawna. Obecnie stała się częścią karty walk konkurencyjnej organizacji. Właśnie została ogłoszona trzecia walka na gali Fame M M A dwadzieścia trzy. Organizacja zapowiedziała starcie kobiet, w którym zobaczymy Lexy Chaplin, a zatem niedawną ambasadorkę Federacji Clout M M A.
Witajcie na mojej nowej federacji. Yo, what the fuck, okej? Ja wiem, że to na razie brzmi bardzo śmiesznie, absurdalnie, ale uwierzcie mi, to będzie na no, bardzo wysokim poziomie i ja jeszcze muszę się przyzwyczaić i, i ogarnąć tą swoją nową rolę.
Zmierzy się z Lizi.
Ale walczę znowu e, i będę potrzebować waszego wsparcia bardziej niż, niż, niż wcześniej, więc jak ktoś może być na gali i chce zobaczyć, jak ja walczę, zostawiam wam tutaj bilety. Please be there. I love you guys so much.
Potwierdzają się doniesienia niektórych zawodników, jakoby na rynku realnie pozostała już tylko organizacja Fame, która rozdaje wszystkie karty.
Zostać na rynku całkowitym monopolistą, no bo Federacja Prime, o ile ma swoich fanów, to nie może się rozmiarowo mierzyć z Fame'em. To, że takie propozycje padały, ujawnił zresztą Zbigniew Stonoga w swoim filmie.
Obecność Alana Kwiecińskiego oraz Amadeusza Ferrariego na karcie walk wydaje się być naturalna. Natomiast Adam miał toczyć kolejny bój w Federacji Clout, Tazy, Gwiazda Prime. Wydaje się zatem, że Fame rzeczywiście nie ma w tym momencie żadnej konkurencji. Pamiętać warto jednak o jednym. Freak fighty próżni nie znoszą. Tam, gdzie nie ma niczego, pojawia się z reguły szansa na coś nowego. Jak to natomiast wygląda dla samej Lexy Chaplin, gdy ucieka z tonącego okrętu? Na papierze taki ruch może wydawać się oczywiście skazą na wizerunku, lecz ciężko jednoznacznie ocenić sytuację, kiedy większość informacji jest utajniona. Nie można wykluczyć tego, że Lexy została postawiona już przed faktem dokonanym. Chodzą plotki, że Chaplin za sprzedaż udziałów dostała właśnie walkę. Warto dodać, że cała teoria Michała się posypała, że to niby Lexy i Wardęga od początku współpracowali, żeby zniszczyć Fame. To jak to jest wzięli wroga do siebie? Wardęga wczoraj na live wypowiedział się na ten temat.
No ale co to jest dla Watahy ważnego? Że Fame sam zaorał y, y, pomówienia Boxdela. No bo jeżeli to miał być wielki spisek, to co robi Lexy w Federacji Fame? Bo przecież to miał być wielki spisek, zniszcz- Boxdel twierdził, że dla zniszczenia Fame'u, a tu się okazuje, że Lexy to zawodniczka Fame'u. <laughs> Więc dzięki Rafał, dzięki yy, Krzysztof, no i chciałbym też powiedzieć dzięki Wojtek, ale że Wojtek nie ma nic do gadania, to dzięki chłopaki, wszystkiego dobrego, że tutaj odbiliście ten argument. Chociaż i tak go nie trzeba było o, o, odbijać.
Następną walkę, jaka została ogłoszona, to Wronek versus Gawronek. Wronek to bardzo dobry kolega Bandury, a Gawronek młody TikToker. Dziękuję za oglądanie, zobacz moje inne filmy.